Jestem bardzo wdzięczna Fundacji Jastrzębskiej Spółki Węglowej za ufundowanie dwóch monitorów interaktywnych w wielkości osiemdziesięciu sześciu cali.
Te tablice są bardzo dla nas ważne i potrzebne, ponieważ możemy przedstawiać różne filmiki multimedialne. Dzieci są aktywne na lekcji, chętnie zgłaszają się, korzystają z, tabli- z tych tablic, każdy się chce wykazać, a nauczycielowi bardzo to ułatwia sprawę. Jest to bardzo skuteczne w procesie dydaktycznym.
Reakcja dzieci na te monitory była niesamowita. Cieszyły się, mówiły, że w ich szkołach takich monitorów nie ma. Że rzeczywiście, teraz zacytuję, są wypasione.
Fundacji Jastrzębskiej Spółki Węglowej bardzo dziękujemy, że jest społecznie odpowiedzialna i że chce się dzielić właśnie swoimi środkami z innymi interesariuszami, z jakimi są mieszkańcy województwa śląskiego.